Witam, kochani widzowie. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak włączyć aplikację w oczywiście komputerze. Jak widzicie, to jest mój pulpit. Chcemy sobie coś włączyć, uznajmy na przykład, nie wiem w sumie co, pany z pistoletami będzie lagować, to może nie. Mój craft trochę lepiej. Dobra, spróbujmy mój craft. Także jak widzicie, lata nam tutaj takie coś śmieszne. Nazywa się to kursor myszy chyba, nie wiem, chyba. Mamy go na ekranie, gdy mamy włączoną mysz, podłączoną do naszego komputera. Wtedy ruszamy nią. No i nam to gówno tu lata. Może, że mamy laptop i mamy taką śmieszną paduchę. Pada mamy. Czy co tam, nie wiem, co to jest. Gówno się znam. To tym jeszcze może. Ma to takie syfowe, nie polecam. Najeżdżamy myszką na ikonę, którą chcemy po prostu wybrać. Jak się nam takie wkoło niej rozświetla, że tak powiem, takie gówno, no to znaczy, że jak to kurwa powiedzieć? To znaczy, że ją wybieramy, czy coś tam, nie wiem. Więc w każdym razie, jak tak się świeci wkoło tej wybranej, to po prostu klikamy szybko dwa razy lewy przycisk myszy, ładuje się i oto odpala nam się nasza kochana gra lub program, lub co tam chcecie, do cholery jasnej, nie interesuje mnie to. No i tutaj proszę bardzo, to kurde pierdziele, można wyjść. No i po prostu to tak się robi. Do udowodnienia jeszcze włączę coś innego. Co tutaj się szybko włącza? Kurde, nie wiem, dobra. Wezmę to. Tu mamy ze Steama, bo to gra ze Steama, więc takie coś się nam pokaże, ale to spokojnie. I proszę, jest gra. Będzie tam w tej grze trzeba kliknąć gra, no, ale pierdzielę. No może, że mamy taki problem, że chcemy kliknąć na pasku tutaj. Tutaj jest troszkę inaczej, ponieważ wystarczy kliknąć raz lewy przycisk myszy i wtedy się włącza raz, nie dwa, pamiętajcie. Patrzcie, raz kliknąłem, jest Paint. Także myślę, że ten poradnik Wam się przyda. Mówił do Was Karol Bober, nauczyciel informatyki w szkole podstawowej numer 74 w Szczecinie. Także zapraszam na moje lekcje online na kanale. Nie wiem jakim jeszcze, bo jeszcze nie wymyśliłem nazwy, także to by było na tyle. Żegnam Was, kochani uczniowie, widzowie. Do następnego odcinka.